Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kochani, w dzisiejszą niedzielę zapraszamy do wysłuchania orędzia Jezusa Chrystusa, zwiastującą nową erę dla ludzkości. Orędzie zostało przekazane do Luizy Piccarreta, żyjącej w latach od 1865 do 1947 roku. Więcej informacji o Luizie można przeczytać w opisie pod filmem, a teraz wysłuchajmy słów Jezusa Chrystusa. Córko moja umiłowana, chcę Ci przedstawić porządek mojej opatrzności. Co 2000 lat odnawiałem świat. W pierwszych 2000 lat odnowiłem go potopem, w drugich 2000 lat odnowiłem go moim przyjściem na ziemię, kiedy objawiłem moje człowieczeństwo, z którego jakby z wielu szczelin zajaśniała moja boskość. Dobrzy i bardzo święci z następnych 2000 lat żyli z owoców mojego człowieczeństwa, a w kroplach cieszyli się moją boskością. Teraz jesteśmy około trzeciego 2000 roku, i będzie trzecie odnowienie. To jest przyczyna ogólnego zamieszania, nie jest to nic innego, jak przygotowanie trzeciego odnowienia. Jeśli w drugim odnowieniu przejawiłem to, co moje człowieczeństwo uczyniło i wycierpiało, a bardzo mało tego, czym działała moja boskość, to teraz, w tym trzecim odnowieniu, po oczyszczeniu ziemi i zniszczeniu dużej części obecnego pokolenia, będę jeszcze bardziej hojny wobec stworzeń i dokonam odnowienia, objawiając to, co moja boskość uczyniła w moim człowieczeństwie. Jak moja boska wola działała z moją ludzką wolą, jak wszystko pozostawało połączone we mnie, jak wszystko uczyniłem i przerobiłem, i jak nawet każda myśl każdego stworzenia została przeze mnie przerobiona i zapieczętowana moją boską wolą. Moja miłość chce się wylać, chce ujawnić nadwyżki, które moja boskość działała w moim człowieczeństwie dla stworzeń, nadwyżki, które znacznie przewyższają nadwyżki, które moje człowieczeństwo działało zewnętrznie. Moja córko, cały świat jest do góry nogami, i wszyscy czekają na zmiany, na pokój, na nowe rzeczy. Sami zbierają się, aby o tym dyskutować, i dziwią się, że nie są w stanie niczego ustalić i podjąć poważnych decyzji. Tak więc prawdziwy pokój nie powstaje, a wszystko sprowadza się do słów, lecz nie do faktów. I mają nadzieję, że kolejne konferencje mogą posłużyć do podjęcia poważnych decyzji, ale czekają na próżno.
W międzyczasie, w tym oczekiwaniu, są w strachu, i niektórzy przygotowują się do nowych wojen, niektórzy mają nadzieję na nowe podboje. Ale przez to narody są zubożone, pozbawione życia, a kiedy czekają, zmęczone smutną obecną erą, ciemną i krwawą, która je otacza, czekają i mają nadzieję na nową erę pokoju i światła. Świat znajduje się dokładnie w tym samym punkcie, co wtedy, gdy miałem przyjść na ziemię. Wszyscy oczekiwali na wielkie wydarzenie, na nową erę, która rzeczywiście nastąpiła. Tak samo jest i teraz, ponieważ nadchodzi wielkie wydarzenie, nowa era, w której wola Boża może być wykonywana na ziemi tak, jak jest w niebie. Wszyscy oczekują tej nowej ery, zmęczeni obecną, ale nie wiedząc, na czym polega ta nowa rzecz, ta zmiana, tak jak nie wiedzieli tego, gdy przyszedłem na ziemię. To oczekiwanie jest pewnym znakiem, że godzina jest bliska. Ale najpewniejszym znakiem jest to, że ja jestem przejawem tego, co chcę uczynić, i że zwracając się do duszy, tak jak zwróciłem się do mojej mamy, gdy zstępowałem z nieba na ziemię, przekazuję jej moją wolę oraz dobra i skutki, które ona zawiera, aby uczynić z nich dar dla całej ludzkości. Córko moja, im większego dzieła chcę dokonać, tym bardziej konieczne jest, aby istota, którą wybrałem, była jedyna i niepowtarzalna. Dzieło odkupienia było największe, a ja wybrałem tylko jedno stworzenie, obdarzając ją wszystkimi darami, nigdy nikomu nie przyznanymi. Aby to stworzenie zawierało w sobie tyle łaski, by mogło stać się moją matką, i abym mógł złożyć w niej wszystkie dobra odkupienia. A żeby zachować bezpiecznie moje własne dary, od chwili jej poczęcia aż do chwili, gdy poczęła mnie, trzymałem ją ukrytą w świetle Trójcy Przenajświętszej, która była jej opiekunką i miała urząd kierowania nią we wszystkim. Potem, gdy począłem się w jej dziewiczym łonie, będąc prawdziwym kapłanem, głową i pierwszym ze wszystkich kapłanów, sam wziąłem na siebie obowiązek strzeżenia jej i kierowania nią we wszystkim, nawet w ruchu jej bicia serca. A gdy umarłem, powierzyłem ją innemu kapłanowi, świętemu Janowi. Duszy tak uprzywilejowanej, która zawierała w sobie wszystkie łaski, jedynej w boskim zamyśle, jedynej w historii, nie chciałem pozostawić jej aż do ostatniego oddechu bez pomocy mojego przedstawiciela. Czy może tak uczyniłem z innymi duszami?
Nie, bo one nie zawierały tyle dobra, tyle darów i łask, a zatem nie była konieczna tak wielka opieka i pomoc. Teraz, córko moja, ty także jesteś jedyna w swoim rodzaju w moim umyśle, i będziesz jedyna w historii. Nie będzie ani przed tobą, ani po tobie drugiego stworzenia, dla którego rozporządzałbym, jakby z konieczności, pomocą moich szafarzy. Wybrałem cię, aby złożyć w tobie świętość, dobra, skutki i postawę mojej najwyższej woli, było rzeczą właściwą, słuszną i godną dla samej świętości, którą zawiera moja wola, aby jeden z moich sług asystował ci i był pierwszym depozytariuszem dóbr, które zawiera moja wola, aby z jego kolan mogły one przejść na całe ciało Kościoła. Jakże wielkiej uwagi wymaga się od ciebie i od nich. Od ciebie, abyś otrzymała ode mnie, jak druga matka, wielki dar mojej woli i poznała wszystkie jej przymioty. Nie wiesz, jak wiele musiałem ci dać, aby rozporządzić twoją zdolnością, abym mógł złożyć w tobie moją wolę. Usunąłem z ciebie wszelkie ziarno zepsucia, oczyściłem twoją duszę, twoją naturę w taki sposób, że ani ty nie czujesz nic do nich, ani oni do ciebie, bo skoro brakuje nasienia, to tak jakby brakowało ognia do drewna opałowego. I chociaż nie uwolniłem cię od grzechu pierworodnego, jak to uczyniłem z moją drogą matką, to jednak usuwając z ciebie nasienie zepsucia, dokonałem innego cudu łaski, nigdy nie udzielonego nikomu innemu, ponieważ nie było to przystojne dla mojej woli. Moja wola nie przystosowałaby się do wzięcia jej w posiadanie, do przekazania jej swego stosunku do niej, gdyby widziała w niej jakiekolwiek ziarno zepsucia, tak samo jak ja, słowo Ojca, nie przystosowałbym się do poczęcia w łonie niebiańskiej mamy, gdybym nie uwolnił jej od grzechu pierworodnego. A zatem, ilu łask ci nie udzieliłem? Myślicie, że to nic takiego, i dlatego o tym nie myślicie, i zamiast mi dziękować, zajmujecie się myśleniem o tym, co wam zgotowałem, i o tych, których postawiłem wokół was, podczas gdy ja chcę, abyście szli tylko za moją wolą. Musicie wiedzieć, że to spełnienie mojej woli jest tak wielkie, że zalicza się do największych dzieł, jakich dokonała boskość. I chcę, aby było znane, aby znając jego wielkość i niezmierzone dobra, jakie zawiera, mogli go kochać, szanować i pragnąć. Trzy razy Najwyższa Boskość postanowiła działać. Pierwszy raz w stworzeniu, i to bez interwencji stworzenia, ponieważ żadne z nich nie wyszło jeszcze na światło dzienne.
Drugi miał miejsce w odkupieniu, a wraz z nim interweniowała kobieta, najświętsza, najpiękniejsza, moja niebiańska mama. Ona była kanałem i narzędziem, którym posłużyłem się, aby wypełnić dzieło odkupienia. Trzeci to wypełnienie mojej woli, która ma się dokonać na ziemi tak, jak jest w niebie, to znaczy, aby stworzenie żyło i działało ze świętością i mocą naszej woli. Jest to dzieło nierozerwalnie związane ze stworzeniem i odkupieniem, tak jak nierozerwalnie związana jest Święta Trójca. Nie możemy też powiedzieć, że dzieło stworzenia zostało przez nas ukończone, jeśli nasza wola, zgodnie z naszym dekretem, nie działa w stworzeniu i nie żyje z tą wolnością, świętością i mocą, z jaką działa i żyje w nas. Co więcej, jest to punkt najpiękniejszy, najwyższy, najjaśniejszy i pieczęć wypełnienia się dzieła stworzenia i odkupienia. Są to boskie dekrety i muszą mieć pełne wypełnienie. I aby wypełnić ten dekret, chcemy posłużyć się inną kobietą, a jesteś nią ty. Dlatego bądź uważna i nie lekceważ rzeczy. Nie chodzi tu o byle co, chodzi o boskie dekrety i o oddanie nam pola, abyśmy mogli dokonać dzieła stworzenia i odkupienia. Dlatego, tak jak powierzyliśmy naszą mamę świętemu Janowi, aby złożyła w nim, a od niego w Kościele, skarby, łaski i wszystkie moje nauki, które złożyłem w niej w ciągu mojego życia, kiedy została mi powierzona, a ja byłem dla niej kapłanem. Złożyłem w niej, jak w sanktuarium, wszystkie prawa, przykazania i doktryny, które miał posiąść Kościół, a ona, wierna i zazdrosna o choćby jedno moje słowo, złożyła je w moim wiernym uczniu Janie, aby nie zaginęły. I dlatego moja mama ma prymat nad całym Kościołem, tak samo uczyniłem z wami, ponieważ moja wola musi służyć całemu Kościołowi. Ojcowska dobroć chce otworzyć inną epokę łaski, umieszczając swoje dobra, które posiada w niebie, we wspólnocie ze stworzeniem i zwracając mu utracone szczęście. Dlatego bądź uważna i bądź wierna mnie.